Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Mamy wiosnę, termometr pokazuje plus szesnaście stopni. Po prostu to już nie wiosna, to zaczyna robić się piękne lato nam tej zimy. E, ogólnie co? Jadę, tak jak wspominałem, jak będę coś więcej wiedział, pokazać wam e, nową działkę, e, niecałe sześć hektarów. Zaprezentuję ją wam, no i powiem, jakie są e, plany, co tam trzeba wykonać na tym polu i co planuję tam po prostu zasiać w tym roku. W tym roku już na jarę będę miał dziesięć hektarów swojego, no i zobaczymy temat kukurydziany czy grochowy będzie. Jesteśmy na drodze polnej i właśnie oto po prawej stronie możecie zauważyć nowe pole w moim gospodarstwie. Działka niespełna sześć hektarów, pięć osiemdziesiąt. Grunty klasy to są, jest hektar z hakiem trzeciej B, reszta to jest wszystko czwarta A. Teren taki na wzniesieniu, ale z takim, można powiedzieć, lekkim lejem. Tutaj jest górka, tu jest dołek. Myślę, że wszystko powinno tutaj urosnąć. I teraz tak, wyjdziemy sobie, zaparkujemy furę z boku i na polu y, trochę więcej powiem, y, jaki jest plan na to wszystko. Tutaj sobie wjedziemy. Opla. Chociaż w sumie mamy quattro, możemy wjechać sobie śmiało na pole i na polu sobie stanąć. Zaciągamy ręczny, wyłączamy światełka, gasimy motor i idziemy na pole. Ogólnie ziemia jeszcze w stu procentach nie puściła i teraz jest okazja przed tymi jeszcze mrozami, falą mrozów i opadów, że można byłoby to zaorać. Zaorać, ale zastanawiam się, co by tu trzeba było zrobić. Na początek, no skoro nowe pole, to co? Jak to co? Próby glebowe, próby glebowe, ale podejrzewam, że w tej pandemii, nawet jeżeli dzisiaj bym pobrał te próby i zawiózł je do stacji, myślę, że nie prędzej jak dwa tygodnie dostanę wyniki, więc chyba pokuszę się tutaj o zaoranie albo zamówić wapno, zwykłe białe węglanowe, chyba że jakąś kredę szybko działające, i po prostu wysiać teraz przed orką jeszcze po prostu nie wiem ile, z tonę. Toną nic nie zaszkodzimy, ja nawet jak wysokie jest P H, ale wątpię, że tu będzie wysokie P H, ponieważ wiecie jak to jest z dzierżawami. Każdy doi tylko ile się da Więc chciałbym zrobić tak, że właśnie zamówić wapno, wysypać tutaj gdzieś około tonę, półtora na to, zaorać to i na orkę dać znowu tonę, półtora, żeby na tych dwóch warstwach już na tą wiosnę po prostu te wapno reagowało, robiło robotę. No i chyba o tak się właśnie o to pokuszę, że właśnie zamówimy wapienko, tutaj jeździ wysypać, no ewentualnie trzeba będzie no przyjechać traktorem, wyciągnąć tira. No ale zobaczymy, jak to w ogóle w praniu wyjdzie. No pole jak pole. Tu mamy jedno oczko, tam jest drugie oczko. No i przede wszystkim jak to z granicami nie swoimi. Na mapie już widzę, że i ogólnie na polu tam, że sąsiad siedzi dobre, no myślę, że z piętnaście metrów jest wsadzony. Trzeba wziąć geodetę na to, żeby tutaj wszystko to ładnie, dwa paliki, bo tam nie mamy żadnego sąsiada, jest przejazd kolejowy, a tutaj jest sąsiad. No i po prostu dwa punkty, czyli od drogi pierwszy punkt, czyli początkowy oraz końcowy granicy trzeba wytyczyć i po prostu zrobić granicę. No i niestety, drodzy, drogi sąsiedzie, niestety, ale będę musiał tobie odorać, bo tak nie może być. Tutaj jeszcze chodząc, czuję, że miejscami ziemia jest zmarznięta, ale to jest kwestia kilku dni. Więc co, bierzemy się do roboty, dzwonimy, gdzie jest dostępne wapno i będziemy działać, bo nie będę bawił się w granulat, skoro mam ściernię tutaj, bo to jest ściernia jakaś, widać, nie wiem, w tym roku widać, ktoś coś tutaj miał posiane, koszone w kolano. Nie wiem, czy to żyto było, czy pszenica. Chyba z tego co widzę, była pszenica zasiana. Była pszeniczka, bo jest plewa. Jest plewa, czyli była pszenica zasiana. Widać na sztukę. Ostatni rok. Albo nawet to ściernisko może mieć nawet dwa lata. Nie wiem, bo tutaj nie jeździłem. Yy, działka na obrębie Myśliborza. Czy daleko? Yy, no, taki jest głód ziemi u nas i u was pewnie tak samo, że jeżeli chce się rozwijać, to bierze się to, co leży, bo inaczej ktoś nas wyprzedzi. Cena jaka pewnie was interesuje? Cena rynkowa. Cena rynkowa, czyli gusowska, jeżeli jesteście zainteresowani, to nawet dwie stówy chyba taniej wychodzi. Możecie sobie wejść na G U S, zobaczyć w Zachodniopomorskim, jakie są kwoty. Powiedziałem wam, jaka klasa ziemi, hektar z hakiem trzeciej oraz reszta to jest czwarta A. Tak więc kto jest ciekawski, sobie łatwo to po prostu obliczy. No i dobra, lecimy dalej. Dzwonimy, kto ma jakie wapno, najszybciej, żeby to dowieść i będziemy po prostu działali.
I tak teraz jeszcze tutaj chciałbym was się zapytać, doradzić. Powiedzcie mi, jak to u was wygląda u osób, które sieją kukurydzę oraz groch. Wiadomo, każdy rok jest inny, w jednym roku groch wypadnie lepiej, w innym kukurydza, ale napiszcie w komentarzu, możecie podzielić się swoimi doświadczeniami, co u was lepiej wychodzi, jeżeli chodzi o zysk finalny, groch czy kukurydza. Teraz tak, do kukurydzy nie mam siewnika i nie mam przystawki do kombajna, czyli jestem zmuszony, chcąc nie chcąc, yy, wynająć siewnik do siewu. Nie wiem, czy za dwieście złotych ktoś posieje, może sto pięćdziesiąt, może dwieście pięćdziesiąt, nie wiem, nie orientowałem się, jak to jest. No i teraz ktoś, żeby zebrał mi, yy, to gdzieś koszt, nie wiem ile za kukurydzę, trzysta, trzysta pięćdziesiąt złotych za kombajn, czyli dochodzą takie koszty ponad pięćset złotych dodatkowe, gdzie przy grochu nie muszę ich uwzględniać, ponieważ swój siewnik posiadamy i oraz swoje kombajny też posiadamy, więc tutaj y, tylko ewentualnie wchodzi jakieś paliwo i ewentualna amortyzacja, której zazwyczaj się po prostu nadzwyczajniej w świecie y, no nie liczy, tylko te paliwo, tak? E, No i te pięć stówek po prostu na kukurydzy już jestem stratny, ale no wiadomo, kukurydza jest taką rośliną, że jeżeli są dogodne warunki, no to te dziesięć ton to jest po prostu no z palcem w czterech literach do zebrania. Grochu najwięcej, jak się, jak w tamtym roku mieliśmy zasiane, to dwie tony, no ale była susza na potęgę, no i po prostu ile wody, tyle plonu było. No i tutaj takie mam rozeznanie w temacie, licząc e, stronki w grochu, no to odpadło gdzieś połowa plonu, czyli no groch może plonować w naszych warunkach i przy naszej agrotechnice cztery tony, nawet cztery z haczykiem, ale myślę, że taki plon trzy i pół tony to już jest w miarę zadowalający, jeżeli chodzi o, o groch. No a z kukurydzą nigdy nie miałem styczności i możecie tutaj właśnie przedstawić, jak wy to widzicie, jak u was to wygląda. Bo nie powiem, nie, nie ukrywam, że ta kukurydza gdzieś chodzi mi po głowie, ale teraz znowu się przebranżawiać, kupić siewnika, bo wynajmować, kupować przystawkę, albo wynajmować kombajn mając swoje kombajny, no to trochę wszystko takie trochę nie na miejscu moim zdaniem. No ale mogę się mylić, napiszcie w komentarzu. Chętnie poczytam mądre wypowiedzi rolników, a nie od pseudorolników. A więc pole idzie w odstawkę. Jesteśmy kolejnego dnia i tutaj pomagam bratu przy strukturze.
No i dobra, tutaj brat natryskowo kładzie strukturę. I teraz tak, co wam mogę powiedzieć? Ja aktualnie czyszczę kasztę, w której mieszamy dwie, e, dwa opakowania. Ale rano było chłodno, teraz mamy prawie dwadzieścia stopni. Oś, dziś osiemnaście dwadzieścia stopni, zależy jak słońce wyjdzie. I po prostu zasycha na bokach. Jak taki farflot wpadnie do pistoletu, no to się przypcha, ale nie to, że koniec roboty, tylko po prostu gdzieś albo nie, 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 nie dozuje, albo po prostu ten strumień nie jest taki, jak powinien być. Dysza dwójka, tam trzy rodzaje były w pistolecie, więc dwójka. Z trójką początkowo było tak, trochę to za grubo wychodziło, ale to kwestia też uznania, kto jakiego baranka chce mieć. I teraz tak, był steropian, yy, siatka z klejem, potem znowu klej, grunt i tak praktycznie rok stało. I wczoraj żeśmy gruntowali wszystko białym gruntem i dzisiaj jest natryskowo robione. Ja tutaj to czyszczę. Sprężarkę mamy dwieście pięćdziesiąt, więc wszystko jest ok. Sprężarka się nie włącza yy, co chwilę, więc myślę, że taka, ja wiem, osiemdziesiątka butla na taką robotę spokojnie wystarczy. Co? No. Już idę. Bo mi zaschnie to.
Jeszcze masa tutaj jest? Wiadro. Nie tak. Taki pistolet robi robotę za około minimum dwóch, a nawet i trzech ludzi. Od prawej dotąd mamy od godziny, nie wiem, dziewiątej trzydzieści do godziny dwunastej dziesięć aktualnie. Tyle brat zrobił i do wieczora zrobi tą ścianę jeszcze z tyłu na pewno.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Plus dwadzieścia dzisiaj, dwudziesty trzeci luty. No, czekamy do pierwszego. Właśnie tutaj właśnie taka chwila jest. Brat skończy sobie budynek strukturą robić i lecimy zawieźć strukturę i będziemy się udawać na kolejne oględziny kombajnu, ale to już w innym odcinku. Na dzisiaj to tyle. W kolejnej będziemy pobierać próby glebowe, omawiać co i jak i czekajcie na film z wyjazdu na kolejne oględziny. Trzymajcie się, cześć.
Jest siła, moc, walę białe w nos, piana napierdala mi z pyska. Mała, podejdź chodź, chcę zobaczyć coś, jaka piękna ty jesteś z bliska. Zerkam na nią, bo ma w sobie to, czego taki jak ja szuka.